Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Mam na imię Mateusz i jestem na 5. roku. Jak to było z moim powołaniem? Właściwie od dzieciństwa chciałem być ministrantem. Zaraz po pierwszej komunii chciałem już zacząć służyć. Niestety nie mogłem ze względów logistycznych, bo mieszkam na wsi, a parafia była w mieście, trzeba byłoby dojeżdżać, a ja niestety nie miałbym czym i rodzice nie bardzo chcieli się na to zgodzić. Ostatecznie udało mi się przekonać mamę. Będąc w czwartej klasie wstąpiłem w szeregi ministrantów i tak przeszedłem każdy z etapów od kandydata przez ministranta, lektora aż do ceremoniarza. Tak więc cały czas byłem zaangażowany w służbę liturgiczną i w życie Kościoła. Przyszedł czas średniej szkoły. Podjąłem decyzję, że rozpocznę naukę w liceum ogólnokształcącym, profil przyrodniczo-medyczny, ponieważ w planach miałem studia albo ratownictwo medyczne, albo fizjoterapię. Raczej o kapłaństwie, które w dzieciństwie było moim marzeniem, już nie myślałem. Ale chodząc do tej szkoły musiałem też dojeżdżać, więc dojeżdżałem z mamą do pracy. Jak mama dojeżdżała na 7, ja z nią. I zanim szkołę otworzono, to czekałem w samochodzie i właściwie nie miałem co z sobą robić. I po miesiącu takiego dojeżdżania wpadłem na pomysł, że przecież u sióstr karmelitanek bosych, które są właśnie, o 7 jest msza. I tak poszedłem jednego dnia. I tak jak jednego dnia poszedłem, tak już każdego dnia, którego jechałem do szkoły, szedłem najpierw na mszę. I wtedy odkryłem, jak wielką rolę w moim życiu ta msza święta odgrywa, bo nawet jak był jakiś trudny dzień, to kiedy ten dzień zaczynał się mszą świętą, to nawet te trudności potrafiłem przezwyciężać. Jednak mimo to, że chodziłem do sióstr, to raczej o tym kapłaństwie starałem się tą myśl od siebie odsuwać, a bardziej myśleć o tym, żeby iść właśnie w to ratownictwo medyczne czy fizjoterapię. Potem już bardziej fizjoterapię niż ratownictwo medyczne. Przyszedł czas matury, zdałem maturę. No i zacząłem się zastanawiać, bo gdzieś te papiery trzeba było złożyć, więc złożyłem papiery, tak jak pomyślałem, na fizjoterapię do Gdańska. Z tym, że nie pojechałem na egzamin i po prostu dostałem negatywną odpowiedź. Wtedy zacząłem się jeszcze bardziej zastanawiać, co z sobą zrobić i właściwie 2 dni przed końcem pierwszego naboru do seminarium, bo już zacząłem poważnie myśleć o seminarium, pomyślałem, że w ten przedostatni dzień pójdę do księdza proboszcza i powiem mu, że jednak chcę iść do seminarium i że trzeba byłoby zebrać wszystkie papiery i udać się tam. Jednak znowu coś mi przeszkodziło, a może nawet ktoś. Rozmawiałem z przyjaciółką i ona powiedziała, że jak ona tylko poprawi egzaminy, to pójdzie na fizjoterapię do Poznania. Ja nawet o Poznaniu nie myślałem, bo nawet nie szukałem tam i nie wiedziałem, że tam też fizjoterapia jest. Tak więc zamiast w ostatni dzień pojechać do seminarium, to pojechałem do Poznania i złożyłem papiery na fizjoterapię do Poznania. Po 2 tygodniach dostałem odpowiedź, że zostałem przyjęty. Jednak 16 lipca w Karmelu, czyli u sióstr, jest odpust Matki Bożej z Góry Karmel i po mszy świętej siostra przełożona zawołała mnie do kraty i powiedziała: Mateusz, co z tobą będzie? Ja się rozpłakałem wtedy i powiedziałem do siostry: siostro, nie wiem, ale niech się siostry za mnie modlą. 26 lipca, kiedy obchodzimy wspomnienie liturgiczne świętej Marty, możemy przeczytać wspaniałą perykopę ewangeliczną, w której fragmentem są słowa Pana Jezusa, który mówi do Marty: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nigdy nie zostanie pozbawiona. Wtedy zacząłem się zastanawiać jeszcze bardziej, czy ja czasem nie troszczę się o wiele, a nie potrzeba mi tego jednego, czyli tej głębokiej relacji z Chrystusem. I wtedy pomyślałem sobie, że jednak seminarium. Ale po raz piąty miałem iść na pielgrzymkę na Jasną Górę i pomyślałem sobie, no może tą pielgrzymkę ofiaruję właśnie w intencji rozeznania mojego powołania. Czy Ty, Panie Boże, chcesz, żebym przyszedł do seminarium, czy nie? I też prosiłem Go o jakieś znaki. I takim jednym znakiem, który szczególnie zapamiętałem podczas pielgrzymki, był jeden nocleg, na którym byłem razem z moim tatą. Gdy wyszedłem z pokoju, pani, która nas przyjmowała na nocleg, spytała taty: proszę pana, czy ten chłopak jest w seminarium? Bo ma to wymalowane w oczach. Ja sobie pomyślałem, no skoro prosiłem Cię, Panie Boże, o znaki, Ty różnie przychodzisz, może i w takich sytuacjach też. Podczas pielgrzymki też rozmawiałem z wieloma kapłanami, z klerykami, którzy przekonali mnie do tego, żeby spróbować i rozeznać swoje powołanie. Po pielgrzymce skompletowałem z proboszczem papiery, zawiozłem, zostałem przyjęty i tak jestem już w seminarium piąty rok, wzrastam. Seminarium kształci nas i rozwija, formuje na różnych płaszczyznach, także ten czas rozwija nas i duchowo, i intelektualnie, i też ludzko, w kontaktach międzyludzkich. Pozwala nam wyjść w pewnym czasie i właśnie współpracować z wami na różnych parafiach.
Bycie w seminarium, a daj Boże moje kapłaństwo, to też wielka radość. Doświadczam tego przez to, że sam wstępując do seminarium, moim pragnieniem było stawać się narzędziem w rękach Boga. I tak rzeczywiście jest, będąc choćby tutaj i dzieląc się tym, co w swoim życiu przeżyłem, mogę też w jakiś sposób stawać się Jego narzędziem i ukazywać Jego działanie w moim życiu. A On też zapewnia, tak samo jak zapewniał apostoła Pawła, że wystarczy Ci mojej łaski, żebyś Ty mógł działać w moim imieniu. Na koniec chciałbym, drogie siostry i drodzy bracia, poprosić Was jeszcze raz o modlitwę za nas, za kapłanów, którzy już służą przy ołtarzu pańskim, za nas, którzy do tego kapłaństwa Chrystusowego zmierzamy, ale także o nowe liczne święte powołania kapłańskie i zakonne, i misyjne, a także do rodziny, bo wiemy, że rodzina jest podstawową komórką, z której bierze się nowe życie i te nowe życie może właśnie wstąpić kiedyś do seminarium, bo jak wiemy, kapłan to ten, który z ludu zostaje wzięty i do ludu potem posłany, aby służyć w imieniu Boga, składać ofiary.